Ajajajaj. Czy ja mam jeszcze możliwość zrobienia kilku bloków? Mam jeszcze możliwość. Dobra. Z tego względu, że dioryt jest drogi, to ja bym chciał trochę oszczędzić sobie kłopotów i po prostu użyję śniegu. A że to jest mroźny szczyt, to bardzo szybko ten śnieg tu wraca. No i dla mnie dobrze. Na szczęście ten śnieg łatwo załatwić sobie, okej? Łatwiutko. Tu jest śnieg, on sobie idzie. No to jest kłopot trochę z tym śniegiem jednak. Bo on wszędzie tu jest. <laughs> Wszędzie tu jest. Ale zastąpi mi dioryt. Potem najwyżej będę właśnie o tak zniżkę robił tutaj, tutaj tak zniżymy, tutaj ponownie może zniżymy w ten sposób. Albo nie, to raczej bym odpuścił sobie. Aha, tutaj, tutaj ogólnie jest nie, nie, nie za dobrze zrobione. No, teraz już natomiast się da. To jak mieliście Skyrima,